Cześć wszystkim. Dzisiaj już mamy kolejny tydzień. Jeżeli chodzi o Doblo, no to klient jednak stwierdził, że nie chce regenerować skrzyni, tylko po prostu chce kupić drugą, więc skrzynia została zamówiona. Myślę, że za jakieś tam 2 dni powinna już być. Dzisiaj mamy troszeczkę luźniejszy dzień, także bierzemy się za Forda, mojego prywatnego, a raczej mojej żony. No i co tam, takie oleje, filtry i z tyłu będę wymieniał jeszcze co? Sprężyny. Już Wam pokazuję dlaczego. Chcę wymienić sprężyny z tego względu, że on dosyć nisko siedzi, tak jak widzicie, jak i z jednej, i z drugiej strony. No i podnosiłem go ostatnio i miałem wrażenie, że te sprężyny są pęknięte. No ale mimo wszystko zamówiłem sobie grubsze sprężyny i chcę zobaczyć, jak to siądzie. No i czas najwyższy tam zrobić filtry, oleje, takie pierdoły. Także jak mi się uda to zrobić, będę miał jeszcze chyba jedną robótkę, ale to zobaczymy, jak się wyrobię. Dzisiaj wieczorem klient ma przyprowadzić Peugeota 206 na wymianę tarcz klocków, ale to tam powiedzmy szybka akcja, zobaczymy. Mały update'cik, jeżeli chodzi o lampy. Wymieniłem w jednej lampie żarówki. No powiem wam szczerze, że super świecą, naprawdę jest dużo jaśniej. Pozamawiałem resztę tych lamp, tych żarówek, jeżeli chodzi do tych lamp. Będę wymieniał wszystkie, tak jak widzicie, niektóre nie świecą, na przykład w tamtej w ogóle żadna już się nie chce świecić, tylko się jarzy jedna. Tam też dwie nie świecą, także nie, może mi się uda pokazać, bo w sobotę jak robiłem ze szwagrem, to po prostu no nie było na to czasu, żeby to wam to pokazać, ale tak jak mówię, jestem zadowolony, jest lepsze dużo światło, nie męczy oczu, także jest super. No co, tymczasem bierzemy się za Fordzika. Zaraz go podnosimy, spuszczamy olej, spróbuję tutaj odkręcić te śruby od amortyzatorów. Mam nadzieję, że się uda. I widać, że tam amortyzatory były wymienione, także mam nadzieję, że szybko pójdzie. No co, ogólnie powiem wam szczerze, że Ford jak to Ford, ale powiem wam szczerze, bardzo fajny samochodzik z tego względu, że jest to Ford Fusion Plus. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to tak, klimatyzacja, elektryczne szyby, Co tam jeszcze jest? Co najciekawsze, nawet jest i nawigacja, tylko że no wiadomo, no to dosyć stara ta nawigacja, ale już wam pokazuję. Dosyć fajne radyjko. Skrzynia w półautomacie. Fajna sprawa. No i tutaj <laughs> mamy taką ciekawostkę. Jest tutaj telewizor. Jak widzicie, jest ciemno dosyć. O, także dosyć fajnie wyposażony jest ten Ford. Za nieduże pieniądze go kupiliśmy. Jest to taki samochód, powiedzmy, moja żona nazywa to psiowóz, z tego względu, że z tyłu jeżdżą nasze dwa pupilki. I w sumie nam jest go trochę nie szkoda. Jeżeli chodzi o silnik, naprawdę suchutki, nie bierze w ogóle żadnego oleju ani nic. No i samochód taki, jeżeli chodzi o technicznie, to jest naprawdę zadbany, także warto było kupić. Za nieduże pieniądze, więc uważam, że fajna sprawa. No co, dobra, to ja się biorę do roboty i zaraz się włączę. Ciągnęliśmy już sprężynę, tutaj już się olej spuszcza. Jak widzicie, no on dosyć czarny, także już czas najwyższy na niego nadszedł. Jeżeli chodzi o sprężyny, tak jak widzicie, zobaczcie, one są dużo krótsze od tych nowych, jak widzicie. Nie wiem, ta sprężyna jest troszeczkę inna, widać, albo ona już się tak ubiła, albo po prostu ktoś złe sprężyny założył. Także mam nadzieję, że to pomoże i będzie wyżej stał, bo mówię, też nam trochę tłukło i myślę, że to nam pomoże. A to szybka akcja, bo widzicie, jedną śrubkę odkręcacie, opuszczacie i jest już sprężyna wasza, także tutaj szybko poszło. Tutaj te gumy pod sprężyny są w miarę fajne, także nie trzeba wymieniać. Zaraz lecimy z drugą stroną, założymy tą nową i działamy dalej. Także pokażę już Wam, jak ten samochód będzie stał i zobaczymy, czy coś się zmieniło. Przed założeniem jeszcze tej śruby ja sobie ją wyczyszczę i damy tutaj smaru trochę miedzianego. O kurde, tylko nie wiem, czy ja uda mi się ją tutaj... Nie, dobra, złapię ją. Biorę sobie szczotkę drucianą na wiertarce i po prostu czyszczę ją z tego względu, że no to jest Ford, no niestety, to dosyć często gnije. Lepiej zawsze sobie dać tego smaru, zawsze jak nie daj Boże trzeba będzie coś kiedyś wymieniać, to przynajmniej nie będę miał problemu z wymianą tego i z odkręceniem. Mam tu taki fajny spray miedziany. To sobie o, popsikam.
O, jest. Już mamy to, już teraz sobie... A jest moja żona. <laughs> I działamy. Już sobie tutaj podstawiam to wszystko. Weź podtrzymaj tą kamerę na razie. I kameruj tutaj. Nie no, ale już widać, że te sprężyny są o wiele dłuższe. Na pewno ten samochód już będzie inaczej. O, inaczej będzie stał. Dobra. Ja idę po śrubę. Mamy nasmarowaną, także ją rozkręcamy. I już. Także chwila, moment i będzie po robocie. Mam nadzieję, że te sprężyny stare sobie zostawię na wszelki wypadek, jakby miały te pęknąć, bo one no, nie są jakiejś super ekstra jakości. Już nie będę mówił, co to za marka, ale zawsze sobie warto zostawić na zaś, jakby nie daj Boże coś trzeba by było. Dobra, jedziemy teraz z drugą. Dziwne jest właśnie to, że one są takie, bo sprawdzałem na tamtym czterokolumnowym podnośniku te sprężyny, to właśnie miałem takie wrażenie, one tu jak samochód stał na kołach, to one były całe splaszczone. Właśnie one dotykały zwój do zwoja i właśnie nie wiem dlaczego, czy to tak oryginalnie jest dane, ale no nie wiem, tutaj ktoś wymieniał amortyzatory na pewno, także może ktoś i sprężyny wymienił, może nie od tego modelu, no ciężko mi powiedzieć. Dobra, ja się zaraz włączam i robimy olej. Wymienione sprężynki, szybko poszło, śruby nie robiły żadnych problemów, śrubki są nasmarowane. Nic, bierzemy się teraz za olej. To też szybka akcja będzie. Tutaj mamy filterek, zaraz go odkręcamy. Chodź Kinga, będziesz mi kamerowała mnie. Pokażemy ludziom, jak wymieniam olej. Tu mamy takie narzędzie do odkręcania filtrów. Różne są. Są i paskowe, są i na łańcuch. Ja mam akurat takie. I odkręcamy. Zaraz. Nie był dosyć mocno odkręcony, także nie jest źle. I działamy. O, fajnie. O, polało się trochę, ale to zaraz weźmiemy zmywacza, wymyjemy to wszystko ładnie. Co? I akcja zaraz będzie zakończona. Bierzemy nowy filtr.
Możesz mnie kamerować.
Oj, <laughs> teraz tą sufit skamerowałam.
Mamy filtr znanej marki. Już trzeba wziąć teraz sobie, nasmarować troszeczkę tą uszczelkę. Ja zawsze to nawet starym olejem sobie przysmaruję. O. Kiedyś mnie uczyli jeszcze, to stara szkoła mechaniczna, że najlepiej filtr jeszcze zalać olejem, jak się go przykręca. No ale myślę, że tutaj nie ma takiej konieczności. W jakichś tam tych starszych autach można to zrobić. Myślę, że i w tym jakbyśmy to zrobili, to nie byłoby problemu. Po prostu jakbyśmy zalali świeży olej, nawet nie musielibyśmy go wtedy odpalać, jak będzie filtr zalany olejem, bo po prostu już w filtrze jest olej i nie będzie musiało sobie tego zasać. Także kto jak lubi. No ja osobiście nie zalewam, bo po prostu dłużej się trochę to schodzi. Dobra, bierzemy, myjemy. Zobaczcie, zmywać fajnie to wszystko zmywa. Bardziej, że to jest, wiecie, świeży olej, to wiadomo, to zmywać fajnie. Chociaż i te starsze nagary, jak jest coś takiego, ja zawsze używam zmywacza do hamulców z tego względu, że szybko odparowywuje i właśnie później fajnie to wszystko zmywa. Także wziąć teraz wystarczy wziąć sobie stolec do dmuchania, podmuchać to i chwila, moment i mamy wszystko już tutaj suche. O, widzicie, już jest wszystko suche. Tutaj jeszcze tylko wezmę trochę, przepłukam. I nie ma śladu po oleju. Dobra, bierzemy koreczek. Koreczek widzę był na silikon składany. Ja niestety tutaj powinna być nowa uszczelka, ale ja jej niestety nie mam, nie dam. Zakręcamy tak jak jest. Jeżeli będzie ciekło, no to co? To się zamówi korek po prostu i się będzie musiał, trzeba będzie zakręcić nowy korek.
To będzie ciekło.
Jest teraz, widziałem fajny patent na internecie, jak teraz nawet bez spuszczania oleju można odkręcić korek albo wymienić, tak jak w Volkswagenach są tutaj czujniki oleju, fajnie można wymienić się bez wyciągania, bez spuszczania oleju. Biorą odkurzacz i odkurzacz podłączają pod wlew oleju i zasysają. Wtedy robi się podciśnienie i ten olej nie wycieka. Nie wiem, nie próbowałem jeszcze nigdy takiej metody.
Możesz spróbować, to kupisz nam nowy odkurzacz wtedy.
<laughs> Nie, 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 nie. Jeszcze ten nasz stary działa, także nie ma co. Na razie czekamy.
Ale to mówię, na razie powinno trzymać. Ja po prostu zapomniałem kupić tego korka. Tak szybko, szybko zawsze. Ale to wiecie. Swój samochód to nie ma co się martwić, że klient wróci, że cieknie.
No jasne.
Najwyżej żona powie, że kontrolka oleju się...
Pół roku psy będą jeździć z olejem.
<laughs> Dobra, opuszczamy to.
Dobra, koniec kamerowania.
Tak jak widzicie, jest już większa przestrzeń, czyli jednak się udało to, co chcieliśmy uzyskać.
Oj.
W miarę sztywno jest, także nie ma co. Dobra, chodźcie, wymieniamy filtr powietrza. Myślałem, że też mam filtr kabinowy, ale nie wiem. Albo gdzieś mi się zapodział, albo po prostu nie przywieźli mi.
Nie.
Ale to zaraz zadzwonię do chłopaków, się zapytam. Wymieniamy tak, filtr powietrza. Teraz bardzo ważne pytanie, gdzie on jest. Najprawdopodobniej jest tutaj w tej puszce. Tak, także zdejmujemy tą puszeczkę i działamy. Już czekajcie, biorę sobie dyszkę, bo mam już naszykowaną. Rozkręcamy na chociachu. Zobaczymy, co się tam dzieje. Widzę, że trochę poci się spod uszczelki, spod pokrywy zaworów, ale to myślę, że to nie jest problem. Taki problem to nie problem. Tak jak mówię, to jest mój samochód prywatny. A jak jest takie przysłowie, że szewc w dziurawych butach chodzi i chyba to się jednak dosyć mocno sprawdza, jeżeli chodzi o mechaników, bo kogo nie znam z chłopaków, zawsze mają coś do zrobienia w swoim samochodzie, także to jest tak zawsze. Dobra, tutaj jeszcze mamy, o, odma się odpięła. No i tak jak mówiłem, tutaj mamy śrubki. Dobra, rozkręcamy to, wymieniamy filtr na szybko. No dobra, zaraz się włączę, jak już to wymienię. Mamy wymieniony już filtr. No tego nie pokazywałem, bo to tylko odkręcanie śrubek. Zakładamy go z powrotem. Siedzi? Siedzi tutaj. Tutaj trzeba wpiąć, tu trzeba wpiąć też tą rurkę. Jest. Teraz te dwie śrubki. Żeby dobrze trafić na otwory. Już tutaj mamy. Idę po klucz. Gdzie jest ta wisienka?
Oczywiście jak zwykle, kurde, zaginęła w akcji dziesiątka, dobra. Zobaczcie, to jest filtr. No nie, no jest tragedia. Oczywiście moja żona powiedziała, że wzięłaby go, wydmuchała i by był jak nowy. Także jak to kobieta w garażu. Ale już załóżmy świeży, nowy, pachnący. Jeżeli chodzi o olej, no to nic nadzwyczajnego. Najtańszy olej jaki tylko jest, 10W40. Na takim jeździ, więc już nie będę mu zmieniał. I co? I tyle. No, mam jeszcze do zrobienia swoją lawetę, ale to nie wiem, czy uda mi się dzisiaj to zrobić, bo jeszcze mam jedno autko do naprawy, to zobaczymy, jak się wyrobię z czasem. No i co? Najwyżej ten filmik dosyć krótki raczej będzie. Może jeszcze wam coś tam pokażę. A, jeszcze wam na jedną rzecz powiem, jeżeli chodzi o te lampy. Tutaj były takie moduły pozakładane do tych lamp. Nie było starterów, tylko te moduły były. I te do tych modułów tutaj szły trzy kable główne do zasilania, a to wszystko szło do tych oprawek, do świetlówek. I w tej chwili to wycięliśmy, zlutowaliśmy po prostu, bo tu musi być bezpośrednio prąd dany do tych oprawek. No i świeci. To dużo lepiej świeci jak te świetlówki i mniej prądu.
No, świeci jak szalony.
Tak.
Słabo to widać w kamerze, no ale trudno.
Mamy tutaj olej. Nie wiem, czy pokazywać markę, czy nie, ale w takim czerwonym, ładnym opakowaniu. 5 litrów.
Nikt nam za to nie płaci niestety, więc możemy pokazać.
No to macie o, najtańszy olej, jaki tylko mogłem znaleźć.
Proszę.
Wlewamy do Forda. Myślę, że raczej nic mu się nie stanie, tym bardziej, że to jest świeży olej, więc co nowe, to dobre.
No, okaże się.
Także tak, lejemy. Dobra, można wyłączyć nagrywanie, później się włączymy. Mamy kolejnego rodzynka, tak jak mówiłem. Samochód mojego wujka. I tak, jest problem tutaj z DPF-em, a mianowicie, że samochód wchodzi w tryb awaryjny i nie chce jechać. No i trzeba po prostu wziąć, wyciągnąć DPF-a. Spróbujemy to zawieźć gdzieś na czyszczenie, zobaczymy, co powiedzą. Wcześniej tam kolega mówił, że są tu takie świece płomieniowe do dopalania DPF-u, bo DPF jest za daleko, ale tu w tym modelu jeszcze tego nie ma, ponoć, że od 10 roku są. Także co, no próbujemy to wyciągać. Widzę, tu jest w miarę dobre dojście do tego, bo DPF jest tutaj. Także co, te śruby <laughs> raczej nie pójdą, trzeba będzie to ciąć. Widzę, tam z przodu też ma katalizator. Mam nadzieję, że ten katalizator nie będzie zapchany mocno. Tylko ten DPF. No nic, bierzemy się za robotę. Te śruby może łatwiej pójdą, no zobaczymy.
No nic, będę się do Was włączał, jak już uda mi się to wyciągnąć, także trzymajcie kciuki. Mamy już wyciągnięte, tak jak widzicie, rurki nie ma. Tutaj jeżeli chodzi o katalizator, słuchajcie, nie wiem, czy zobaczycie, czy się to wyostrzy. Może. No nie jest w najgorszym stanie, ale tak, tutaj trochę tego wyleciało dziadostwa. No, zaostrzy, no. O, kurde, nie chce się kamera wyostrzy. O, dobra, jest. I tutaj patrzcie tak. Nie wiem, czy zobaczycie. O, tam ten w lewym dolnym rogu ten kwadrat, ja widzę, jest uszkodzony. I ten DPF raczej się już nie kwalifikuje na czyszczenie, tylko niestety na wymianę. Tutaj jest, zobaczcie, ile sadzy jest. Ja jak tam wkładam lampkę, teoretycznie powinno być widać jakieś gdzieś się coś rozłączyło, a tam czarna dziura. No i raczej on się kwalifikuje do wymiany, nie do czyszczenia, bo przed czyszczeniem DPF-ów oni biorą, sprawdzają to organoleptycznie, jak się tylko da, czy DPF nie jest nigdzie w żaden sposób uszkodzony. No i czy kwalifikuje się do czyszczenia, czy po prostu do wymiany. No i w tym przypadku, no nie wiem, raczej będzie problem, jeżeli chodzi o czyszczenie. No nie wiem, no spróbujemy to zawieźć, bo wiecie, no nowy DPF nie jest wcale taki tani, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że uda się coś z niego wskrzesić, a jak nie, no to trzeba będzie albo drugiego DPF-a szukać, albo po prostu <clears throat> wybić go całkiem. No i ewentualnie spróbować wgrać mapę bez DPF-a, no bo tak to w tej chwili jest mały problem. No nic, jadę i zobaczymy, co oni tam mi powiedzą. Także później się będę włączał. Padła decyzja o drugim DPF-ie z tego względu, że tak, ten jest uszkodzony. Byliśmy pytać się o czyszczenie, no ale facet stwierdził, że no raczej są nikłe szanse, może wyczyścić, ale niestety powiedział, że nie daje żadnej gwarancji, bo może go wypłukać. No i zadzwoniłem tam do takiego znajomego, który ma części właśnie do Fordów. No i za całego DPF-a naprawdę w ładnym stanie i ten czujnik. Tego czujnika niestety już raczej nie uda nam się wyciągnąć. 500 zł, więc uważam, że nie są jeszcze jakieś tam kosmiczne pieniądze. Ale no ten DPF jest naprawdę w ładnym stanie. Jak zobaczycie sobie, o widzicie? Teraz przynajmniej widać.
Że nie jest zasyfiony. I jak z tej strony przyświecę, no nie, nie widać. Też czekajcie. Spróbujemy może tak. Nie. Nic nie widać. Tylko może tak spróbujemy. Nie, nie będzie widać. No ale mniejsza z tym. W każdym razie jest w dużo lepszym stanie. I po prostu będziemy tego zakładać. O, tutaj będzie ładnie widać chyba, jak ten DPF wygląda. Czekajcie, ja go położę. O, widzicie? Naprawdę jest w dużo lepszym stanie niż ten nasz. No nic, ja się biorę za montaż. Tutaj jeszcze dostałem instrukcję, jak tutaj działać z tymi urwanymi śrubami, a mianowicie znajomy powiedział, żeby nie wybijać ich, z tego względu, że jak zaczniemy to wybijać, tłuc tu w tą śrubę, ta flansza będzie się wyginała. I mówił, żeby sobie naciąć szlifierką tutaj od góry, zrobić takiego sznyta i wtedy ona puści i wtedy się wyciągnie te śrubki. Z tej strony śrubki są w ładnym stanie, także tylko nowe nakrętki się da, tutaj się to poprzecina, powybija i zakładamy i myślę, że to będzie wszystko hulać. Także mówię, no mamy jeszcze tutaj ten czujnik temperatury. No mówię, no wziąłem go na wszelki wypadek, no będę próbował jeszcze wyciągnąć ten, odkręcić, ale to raczej nikłe szanse, żeby w ogóle się udało, z tego względu, że już nieraz próbowałem i jakoś nigdy nie dawałem rady wyciągnąć, zawsze się urywały. Więc no co, działam i tyle, no. Zaraz włożę to pokażę wam wszystko co i jak. I spróbujemy pokasować te błędy i się w nim przejechać. Jestem już w aucie, poskładane, wszystko mam. Jeszcze błędów nie usuwałem, tak jak widzicie, usterka silnika i czek się świeci, ale już jest całkiem co innego, już czuć, że ten samochód chce jechać, nawet bez usuwania błędów, więc no zostaje tylko usunięcie błędów, zobaczenie tych czujników, czy wszystkie czujniki są sprawne, tych dwóch czujników temperatury i ewentualnie jeszcze czujnik różnicy ciśnień na DPF-ie, ale myślę, że jeżeli on już i tak jeździ, także myślę, że nie będzie konieczności wymiany tego czujnika, chociaż go zamówiłem na wszelki wypadek. No żeby nie było później, że jednak trzeba go wymienić czy coś, bo się nie chcę skasować czek, więc wracam na warsztat i będziemy próbować kasować błędy.
I tyle. Także myślę, że naprawa zakończona zostanie sukcesem. No a co, a więcej myślę, że w następnych odcinkach będę pokazywał. Na pewno będę jeszcze chciał swoją autolawetę zrobić, bo niestety byłem ostatnio na wyjeździe i troszeczkę muszę tam rzeczy porobić. Także, no co, no do następnego, trzymajcie się, hej.